Wyobraź sobie odkrycie, że cała struktura Wszechświata, od najdalszych galaktyk po materię, z której składa się twoje własne ciało, być może jest wyjaśniana w błędny sposób. To nie jest fikcja, to dokładnie tam, gdzie znajduje się współczesna kosmologia. Społeczność naukowa stoi w obliczu prawdziwego impasu, zagadki, która rzuca wyzwanie naszym najbardziej fundamentalnym teoriom o kosmosie. Kwestia obraca się wokół czegoś pozornie prostego – prędkości, z jaką wszechświat się rozszerza. Ale im więcej astronomowie próbują zmierzyć tę prędkość, tym bardziej liczby odmawiają zgodności. Z jednej strony mamy obserwacje wykonane we współczesnym wszechświecie. Z drugiej strony wskazówki pozostawione przez epokę tak starą jak trzysta osiemdziesiąt tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Rezultat? Dwie różne odpowiedzi na to samo pytanie. A tego nie powinno się zdarzyć. Nazywa się to napięciem Hubble'a i może być kluczem do nowej rewolucji kosmologicznej. W tym filmie zrozumiesz, dlaczego ten problem jest tak poważny, co ujawnia o granicach naszej nauki i jak może zmienić wszystko, co wiemy o ciemnej materii, ciemnej energii, fizyce kwantowej, a nawet czasie. Przygotuj się na podróż do serca największego kryzysu współczesnej kosmologii. Zwykle myślimy, że nauka składa się z pewników, ale w rzeczywistości postęp dokonuje się właśnie wtedy, gdy pewniki zaczynają zawodzić. Doskonałym przykładem tego jest właśnie napięcie Hubble'a. Kiedy naukowcy próbują zmierzyć stałą Hubble'a, używaną do opisania rozszerzania się wszechświata, napotykają poważny problem. Wyniki po prostu się nie zgadzają. I to nie jest mała różnica w marginesie błędu. Mówimy o wartościach, które różnią się o więcej niż dziesięć procent, nawet przy pomiarach wykonanych najnowocześniejszą technologią. Z jednej strony mamy grupę, która patrzy na współczesny wszechświat. Analizują obiekty takie jak supernowe typu I A, które działają jak prawdziwe świece standardowe. Termin świeca standardowa to analogia. Tak jak zwykła świeca zawsze emituje tę samą ilość światła, świeca standardowa. We wszechświecie to obiekt, który emituje znaną ilość jasności. Te supernowe pomagają nam oszacować odległość do oddalonych galaktyk. Jak? Poprzez ilość światła, która dociera do nas. To podejście dostarcza wartość stałej Hubble'a około siedemdziesięciu trzech. To oznacza, że na każdą kolosalną odległość astronomiczną wszechświat rozszerza się o dziesiątki kilometrów na sekundę. Liczba, która wydaje się solidna, dopóki nie spojrzymy na drugą stronę historii. Druga metoda cofa się w czasie. Bada pierwotny wszechświat, a dokładniej kosmiczne promieniowanie tła, C M B. To promieniowanie powstało około czterystu tysięcy lat po Wielkim Wybuchu.
To starożytne światło wciąż tu jest. Podróżuje przez przestrzeń i przynosi cenne wskazówki. Używając danych z teleskopu Planck i modelu Lambda C D M, naukowcy doszli do zupełnie innej liczby, około sześćdziesięciu ośmiu. I tutaj znajdujemy prawdziwą tajemnicę. Stała Hubble'a powinna mieć jedną wartość, w końcu jest to stała fizyczna. Ale to, co mamy, to dwie sprzeczne odpowiedzi, które podważają najbardziej akceptowane teorie współczesnej kosmologii. Kiedy to napięcie między wartościami stałej Hubble'a zostało po raz pierwszy wykryte, wielu ludzi pomyślało, to musi być jakiś błąd eksperymentalny. W końcu nauka składa się też z szumów, danych poza krzywą, odchylenia standardowego i sprzętu z marginesem nieprecyzyjności. Tylko że czas minął. Pomiary zostały powtórzone, przekalibrowane, udoskonalone. A problem nie tylko się utrzymał, ale się utrwalił. Dziś już różne niezależne zespoły potwierdzają te dwie różne wartości, różnymi metodami. To tak jakby każda strona miała rację w swoim własnym kontekście. I to pokazuje jasno, że dzieje się coś głębszego. Ale oto, co jest naprawdę imponujące. Jeśli błąd nie leży w danych, może leży w samych teoriach, których używamy do ich interpretacji. To otwiera przestrzeń dla idei, że stoimy w obliczu możliwej wady w teoriach, które podtrzymują obecną kosmologię. Niektórzy fizycy sugerują, że być może trzeba dostosować nasze zrozumienie tego, jak działa ciemna energia. Może nie jest stała w czasie, ale zachowywała się inaczej w przeszłości. Inni rozważają istnienie nowych cząstek lub oddziaływań, których po prostu jeszcze nie możemy wykryć. Kreatywność tutaj nie jest luksusem, to konieczność. Są nawet tacy, którzy proponują, że sama ekspansja wszechświata przeszła przez fazy, które nie były przewidziane przez obecne modele. Coś jak tymczasowe przyspieszenie albo fałszywa cisza między dwoma szczytami ekspansji. Te idee, choć śmiałe, nie zostały jeszcze szeroko zaakceptowane, ponieważ wymagają bardzo solidnych dowodów. Społeczność naukowa jest z natury ostrożna, ale prawda jest taka, że nikt nie może już ignorować napięcia Hubble'a. Ten dyskomfort między pomiarami wstrząsa filarami fizyki i może być dokładnie tym pchnięciem, którego brakowało, aby przełamać obecne granice nauki. Aby zrozumieć, dlaczego jest to tak rewolucyjne, musimy najpierw poznać model, który rządzi naszym obecnym rozumieniem kosmosu. Kiedy słyszysz, jak naukowiec mówi standardowy model kosmologiczny, możesz być pewien. Mówi o Lambda C D M. To jest najbardziej akceptowany dziś model do opisania ewolucji wszechświata. Od jego najmłodszego stanu, tej pierwotnej zupy, po struktury, które widzimy teraz, jak odległe galaktyki i skupiska. Nosi tę nazwę, ponieważ łączy dwa podstawowe składniki. Lambda reprezentuje ciemną energię odpowiedzialną za przyspieszoną ekspansję wszechświata, a C D M odnosi się do zimnej, ciemnej materii, która pomaga nadać kształt kosmosowi, nawet nie emitując światła.
Lambda C D M działa jak rodzaj kosmicznego przepisu. Przewiduje dokładną proporcję zwykłej materii, ciemnej materii, promieniowania i ciemnej energii niezbędnych do tego, aby wszechświat rozwinął się tak, jak obserwujemy. I to nie jest mało tego, co ten model trafia. Od wzoru fluktuacji temperatury kosmicznego promieniowania tła po formowanie się galaktyk i strukturę na wielką skalę wszechświata. Czyli pasuje do całego mnóstwa odkryć naukowych, które pochodziły z rzeczywistych i mierzalnych obserwacji. Ale pomimo bycia niezwykle udanym modelem, Lambda C D M nie jest wolny od ograniczeń. Samo napięcie Hubble'a odsłania pęknięcie w tej teoretycznej strukturze. Być może ciemna energia nie jest tak prosta, jak zakłada model. Może fizyka kwantowa musi być zintegrowana w bardziej bezpośredni sposób, aby wyjaśnić zachowanie pierwotnego wszechświata. To, co wiemy, to, że jeśli Lambda C D M nie potrafi wyjaśnić rozbieżności w pomiarach stałej Hubble'a, będziemy musieli go dostosować lub nawet przewyższyć nowym modelem. I to prowadzi nas do jeszcze głębszego pytania. Jak udało nam się zajrzeć tak daleko w kosmiczną przeszłość? Wyobraź sobie wszechświat jako nowonarodzone dziecko. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, udało nam się zobaczyć portret tego kosmicznego dziecka. I nazywa się on kosmiczne promieniowanie tła, czyli C M B. To starożytne światło zostało wyemitowane około czterystu tysięcy lat po Wielkim Wybuchu, kiedy wszechświat w końcu ochłodził się na tyle, by stać się przezroczysty. Przed tym wszystko było gęstą mgłą, gdzie światło nie mogło podróżować bez bycia absorbowanym. Ale od tego momentu światło zostało uwolnione w kosmosie i podążało swoją drogą do dzisiaj. Niesie bezpośredni zapis pierwotnego wszechświata. Ten skamieniały blask jest jednym z filarów współczesnej kosmologii. Mierzony w mikrofalach, C M B ma brutalnie zimną temperaturę, prawie w zero bezwzględnym. Ale to małe fluktuacje temperatury ukrywają cenne wskazówki o początkowych warunkach wszechświata. Te mikroskopijne wariacje to nieprzypadkowy szum. To echo głębokich zjawisk, jak kosmiczne fale uderzeniowe i regiony niskiej gęstości spowodowane promieniowaniem. Dzięki nim możemy wnioskować, jak wyglądał rozkład materii, energii i oczywiście, jak wszechświat się rozszerzał w tamtych czasach. Teleskop Planck był jednym z głównych odpowiedzialnych za udoskonalenie tej analizy. Na podstawie danych z kosmicznego promieniowania tła i stosując model Lambda C D M, Planck oferował precyzyjne oszacowanie stałej Hubble'a, około sześćdziesięciu ośmiu. Ta liczba pasuje do przewidywań teoretycznych, ale zderza się z wartościami uzyskanymi ze świec standardowych we współczesnym wszechświecie. A gdyby tego nie było wystarczająco, mamy jeszcze inną metodę, która jeszcze bardziej komplikuje kosmiczną układankę. Wyobraźmy sobie, że wszechświat to ogromna i ciemna droga. Aby wiedzieć, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy, potrzebujemy wiarygodnych punktów odniesienia odległości. Tu wchodzą tak zwane świece standardowe. Te obiekty astronomiczne są używane jako przewidywalne punkty świetlne.
Dlaczego? Ponieważ zawsze świecą z tą samą wewnętrzną intensywnością. A spośród wszystkich znanych świec standardowych, supernowe typu Ia są najbardziej niezawodne. Prawdziwe kosmiczne latarnie morskie. Występują, gdy biały karzeł w systemie podwójnym kradnie tyle materii od gwiazdy towarzyszącej, że eksploduje w reakcji termojądrowej niesamowicie stabilnej pod względem energii. Genialność tego zjawiska polega na tym, że eksplozja zawsze następuje przy tej samej masie krytycznej. To oznacza, że wszystkie supernowe typu Ia mają w przybliżeniu tę samą jasność. Dzięki temu astronomowie potrafią zmierzyć odległość do tych oddalonych galaktyk. Jak? Porównując rzeczywistą jasność, którą znają, z obserwowaną jasnością, która słabnie z odległością. Ta metoda jest tak precyzyjna, że stała się podstawą różnych pomiarów stałej Hubble'a. I używając tego typu obserwacji, uzyskane wartości oscylują wokół siedemdziesięciu trzech, liczby, która dziś reprezentuje drugą połowę napięcia Hubble'a. Oczywiście supernowe typu Ia nie są jedynymi dostępnymi narzędziami. Kalibracja astronomiczna bardzo ewoluowała. Dziś używamy także gwiazd zmiennych, paralaksy gwiazdowej, a nawet soczewek grawitacyjnych do mierzenia odległości. Ale świece standardowe pozostają jedną z najbardziej niezawodnych metod w lokalnym wszechświecie. I to właśnie ta niezawodność czyni dylemat jeszcze bardziej intrygującym. Jeśli dane z kosmicznego promieniowania tła, C M B, są poprawne, to coś o supernowych lub odległościach jest błędne. I na odwrót. W końcu to, co wydawało się solidną metodą, może ukrywać wadę w naszych najbardziej podstawowych teoriach. Czekaj. To oznacza, że rzeczywiście stoimy w obliczu kosmicznego rozdroża. Stała Hubble'a, ta liczba, która powinna być solidną kotwicą do wyjaśnienia ekspansji wszechświata, dzieli naukę na pół. Z jednej strony dowody z pierwotnego wszechświata wskazują na sześćdziesiąt osiem, z drugiej strony pomiary we współczesnym wszechświecie dochodzą do siedemdziesięciu trzech, a między nimi napięcie, które rośnie z każdym nowym odkryciem. Może wydawać się mało, ale ta różnica reprezentuje przepaść w naszym rozumieniu kosmosu. To nie jest tylko rozbieżność danych. To zaproszenie do wątpliwości, do badania, a kto wie, do narodzin nowej rewolucji kosmologicznej. Pytanie, które pozostaje, brzmi, czy jesteśmy gotowi do rewizji fundamentów fizyki, albo kto wie, do znalezienia nowej warstwy rzeczywistości. Rzeczywistości złożonej z dynamicznej ciemnej energii, nieznanej materii, czy nawet nowych wymiarów. To właśnie w tych pęknięciach wiedzy nauka rośnie. A jeśli doszedłeś do tego miejsca, gratulacje. Idziesz razem z tymi, którzy odmawiają przyjęcia łatwych odpowiedzi. Ponieważ wszechświat nie wyjaśnia się w linii prostej, ujawnia się w sprzecznościach. I właśnie dlatego ten kanał istnieje.
żeby razem odkrywać te granice. Jeśli to poruszyło Twoją ciekawość, subskrybuj, aktywuj powiadomienia i udostępnij ten film tym, którzy też czują, że rzeczywistość wykracza daleko poza to, co już zostało ustalone. Teraz powiedz mi, na którą stronę tego napięcia postawiłbyś? Niezawodny blask supernowych czy zamrożone echo pierwotnego wszechświata? Czekam na Twój komentarz, ponieważ wiedza to dopiero początek.